Siemanko, z tej strony Kira, to ostatni konkurs Pucharu Świata w lotach narciarskich Harrachov K185. No, ostatni konkurs i znowu fatalne warunki. Tym razem w Harrachowie. No nie mieliśmy szczęścia w tym Pucharze Świata, żeśmy mieli wiatr dobry pod narty. Cały czas mamy w plecy, może minimalny, tylko 30, ale w plecy. Ernie jako pierwszy. No i ten skok, no słabo, słabo, 166,5 metra, ale nie da się tu odlecieć, w takich warunkach się nie da latać. No jak widzicie, dużo pecha w tym sezonie nasi lotnicy mieli. Szczęcio. Szczęcio też słaba odległość, 160 metrów. Prado. Chciał coś wygrać, no na razie słabo mu idzie w tym sezonie. Chociaż teraz dobre wyjście z progu. I ta odległość może być naprawdę, naprawdę ładna jak na te warunki. 180,5 metra, ładnie, ładnie. Dobson słabo zaczął. Mocne wyjście z progu, ładne nawet. Spokojny lot, ale na jaką odległość? Chyba gorzej chyba niż Prado. A jednak nie, wyprzedza Prada. Pionek. Dobre, ładne wyjście Pionka. Spokojny, spokojny lot. I 197 metrów. Knockout! Póki co knockout. Cover. Jeszcze w tabeli może się dużo zmienić. No i cover też przyzwoity skok, ale troszkę krótki. Master Game. Ładnie wysoko nad zeskokiem. Frunie na master. No ale lądowanie na dwie nogi, tylko 178 metrów. Perniak. Mocne wyjście z progu. Ale troszkę, troszkę. Aj, fatalnie wylądował, o Jezus. Szósta pozycja Karniaka. Skania.
Ojojoj, słabe wyjście z progu Skani. No jeszcze nabiera doświadczenia jako najmłodszy ze skoczków. No ale przyzwoita odległość, 183,5 metra, czwarta pozycja Skani. Dolin, wielki przegrany tego Pucharu Świata. No ale teraz leci ładnie, leci daleko Dolin. 202,5 metra jeszcze pokazał, że potrafi odlecieć. Czyżby chciał wygrać ostatni konkurs? Czyżby chciał się znaleźć jeszcze w czołowej trójce albo piątce Pucharu Świata? Najwidoczniej tak. Ładne lądowanie. I król 176 metrów, siódma pozycja. Kondiasz. Mocne wyjście z progu Kondiasza. Ładnie ułożony w locie. No i perfekcyjne lądowanie. 196 metrów i trzecia pozycja. Szczotka, wieszak, miotła na belce. Ruszył. No, mogło być to lepsze wyjście z progu. Zobaczymy, czy coś z tego uzyska jeszcze. O, odleci, odleci. 185 metrów, czwarta pozycja. Kira. Czy będzie atak na pierwszą piątkę Pucharu Świata? No zobaczymy. Chociaż wątpię. Po tym wyjściu z progu chyba tego ataku nie będzie. Słabe lądowanie Kiry. 196,5 metra, czwarta pozycja. Mi się język plącze, moi drodzy. Leczo. No, Leczo po pierwszych dwóch konkursach ładnie, w trzecim słabo. No i zobaczmy konkurs finałowy. Pierwszy skok słaby. Wejsta. Wejsta wysoko. No i co teraz Wejsta pokaże? Dobre wyjście z progu, silne wybicie. Daleki lot. No nie, nie. Tu nie ma dalekiego lotu. 180,5 metra, ósma pozycja dopiero. Łowino.
Dolina, który naprawdę w poprzednim konkursie pokazał się fenomenalnej strony. W tym konkursie też póki co bardzo ładnie. I prowadzić? Nie, nie będzie. Szósta pozycja, ale jest w czołówce. Sandy. Poprzedni konkurs słaby trochę, ale jest czwarty w klasyfikacji generalnej. Ma chrapkę na pierwszą trójkę. No i ma szansę na tą pierwszą trójkę. Rafi, trzecie miejsce. No, niespodziewane. On tu jest naprawdę... Nikt się go chyba tu nie spodziewał. Dobre wyjście, silne wyjście z progu. Jebany jest naprawdę, naprawdę w dobrej formie. I 190,5 metra, piąta pozycja. Christo, wicelider Pucharu Świata, chociaż ma małe szanse na zwycięstwo z Kubolem, ale jeszcze można to liczyć. Christo, dobre, silne wyjście z progu. To będzie daleki skok, to będzie daleki skok. 205,5 metra, pobił Dolina, no i Kubo, lider. No i zobaczymy, czy zwycięzca. Gazety już go okrzyknęły zwycięzcą tego pucharu, chociaż zobaczymy, czy wytrzyma presję. Chyba tak, chyba tak. Tu nie będzie chyba problemu. Też długi skok, trzecia pozycja, no jebany egzekwo z piątkiem, no jest w formie. Pięknie. Szczęcie Ernie Karniak, ostatnia, to jest zamykająca trójka, pierwszą serię. Zobaczymy, jak Szczęcie w drugiej serii skoczy. Słaby puchar dla Szczęcia. On powiedział, pierdolę to, ja się przygotowuję na olimpiadę, tam wygram. Na skoczni małej, na skoczni dużej, no zobaczymy. Podobno jego pełni forma, właśnie jego forma przyjdzie na olimpiadę. Zobaczymy. Póki co 185,5 metra w drugiej serii. Ernie. Erniemu po prostu, jak się tłumaczył po poprzednim konkursie, turniej kompletnie nie wyszedł. Jeszcze w tym sezonie została mu olimpiada. Więc no zobaczymy, może na olimpiadzie pokaże się lepiej. No teraz fatalny, fatalny skok. Przegrywa ze Szczęciem. Karniak. Dobre wyjście z progu. Spokojny lot Karniaka. I w miarę przyzwoite lądowanie. I prowadzi. Master.
Dobre, mocne wyjście z progu Mastera. 184 metry, pierwsza pozycja, wyprzedza Karniaka. Czas na Króla, któremu ten turniej też za bardzo nie poszedł. On też się bardziej przygotowuje na olimpiadę niż na ten Puchar Świata w lotach. No i Król 175,5 metra. Cover. Dobre wyjście z progu covera. Wysoko nad zeskokiem leci. To może być dobra odległość. Odległość bardzo ładna. Jak na drugą serię i póki co prowadzi. Leczo. No ten konkurs mu nie wyszedł. A szkoda, mógł być w czołówce. Tak będzie w środku stawki. I tak sezon jak dla niego w miarę ładny. 178,5 metra, czwarta pozycja. Skania. Najmłodszy z naszych zawodników, debiutujący w ogóle w Pucharze Świata w lotach, pokazał, że nie jest zły, jest lepszy od niektórych weteranów lotów. No i tym skokiem to potwierdza. 190 metrów, pierwsza pozycja Skani. Wejsta. Wejsta obok Skani to jest kolejny debiutant właśnie w lotach, ale debiutant fenomenalny, który pokazuje się naprawdę z idealnej strony, chociaż ten skok mógł być lepszy, ale i tak nie jest źle. Druga pozycja Wejsty póki co Prado. Prado, który chciał coś osiągnąć, no niestety ma chłopak naprawdę ambicje, jest fenomenalnym skoczkiem, ale brakuje mu tego ustabilizowania się. Turniej czterech skoczni wygrał jeden konkurs, ale reszta była słaba. Tutaj słaby, słaby turniej. Może olimpiada. Jeszcze został nam przecież Puchar Świata. Jeszcze dwie szanse na ugranie czegoś. Gdyż na olimpiadzie mamy dwa konkursy, jeden na dużej, jeden na małej skoczni. No i mamy jeszcze Puchar Świata, 5 konkursów przed nami. Dobson teraz, skok Dobsona 168 metrów, dziewiąta pozycja. Bovino.
Też czołówka tego Pucharu Świata w lotach. Mocne wyjście z progu, chociaż trochę za bardzo na prawą stronę go zarzuciło. No i to... No właśnie, to wyjście z progu trwało mu tylko 176,5 metra i piątą pozycję. Szczotka, miotła, szczotka, mop. Co jeszcze? Wymyślajcie dla niego ksywki. A tymczasem Wieszak. Dobre wyjście z progu Wieszaka. Przyzwoity konkurs, przyzwoity cały puchar dla Szczotki, no ale niestety kończy go w fatalnym stylu. Sandy. On chce być na podium. On powiedział, że musi w tym konkursie mieć podium. Musi w tym konkursie zapewnić sobie podium w Pucharze Świata w lotach, więc teraz musi daleko odlecieć. No i zobaczymy. Oj, oj, słabo. Czyżby warunki nam się na skoczni zmieniły? Nie. Cały czas mamy 3,4 metrów plecy. Po prostu zawodnicy coś słabiej. Rafi, odkrycie tego sezonu. No, po turnieju czterech skoczni, gdzie naprawdę wszyscy z nim się śmiali, że był najgorszy, to tutaj prezentuje fenomenalną formę. Gdyby nie to, że Kubol ma jeszcze lepszą, to on by wygrał. Teraz piękny skok prowadzi póki co Rafi. Kira. Turniej czterech skoczni dla niego średni. Puchar Świata w lotach średni. Zobaczymy, jak będzie wyglądała Olimpiada i Puchar Świata, ale chyba też będzie średni. Średni skoczek, no teraz niestety słaby, fatalny skok Kiry. 165 metrów, dopiero 11 pozycja. Wypadnie z pierwszej dziesiątki. Kondiasz. Kondi, któremu dużo nie zabrakło do zwycięstwa w pucharze, znaczy w turnieju czterech skoczni. Tutaj, no niestety Puchar Świata w lotach gorzej mu trochę poszedł. O, teraz też słaby skok, druga pozycja. Pionek. Pionek, no taki średniak w turnieju czterech skoczni, średniak tutaj. Mogło być lepiej, ale niestety nie było. Kończy ten turniej skokiem na odległość 178,5 metra, przegrywając z Rafim. Kubol. Objawienie. No, tak można to powiedzieć, no fenomenalna forma, idealnie z formą trafił, żeby tylko nie spierdolił formy na olimpiadę. Bo tam jest najważniejsze medale tam będą, a nie tutaj. To jest tylko Puchar Świata, a tam mamy olimpiadę. No, teraz Kubol przegrywa też z Rafim. Dolin. Dolin podrażniony, Dolin wkurwiony, że nie dał rady wygrać.
No ale teraz piękne wyjście z progu Dolina. I chyba na zakończenie wygra konkurs. Na zakończenie sezonu wygra czy nie wygra? 187,5 metra nie wygrywa konkursu. 2 punkty. O 2 punkty przegrał z Rafim. Kristo. Co zrobi Kristo? Wicelider. Jeżeli wygra z Rafim, to możliwe, że to Kristo wygra Puchar Świata w lotach, więc Kristo teraz musi daleko skoczyć. 188 metrów prowadzi, wygrywa Krista konkurs, Kubul czwarty. I teraz pytanie zasadnicze, czy Kubul, czy Kristo? Ostatnie 3 miejsca należą do Erniego, Szczęcia i Szczotki w tym konkursie. No i zobaczmy. I Kubul wygrywa o 5 punktów przed Kristo. Minimalnie zabrakło. Rafi trzeci, to fenomenalny wynik tego zawodnika. Sandy dopiero czwarty. Dolin awansował na szóste miejsce, więc no niestety no słaby, słaby puchar w lotach. Wino był piąty, siódmy Wejsta, ósmy Kondi, dziewiąty Leczo, dziesiąty Kira, 11. Skania, 12. Pionek, 13. Szczotka, 14. Król, 15. Cover, 16, znaczy 15 ex aequo z coverem Master, 17. Karniak, 18. Trado, 19. Dobson, 20. Szczęcio, no i Ernie najsłabszym zawodnikiem. Brawa dla Kubola, no i dla Chrisa, który fenomenalną pogoń za Kubolem, chociaż trochę za późno. Więc moi drodzy, to by było na tyle. Trzymajcie się do następnych odcinków, bo jeszcze na pewno będzie Olimpiada plus jakiś Puchar Świata, więc to było na tyle na razie. Trzymajcie się, pa pa.